Rozbiegu, ale na razie jeszcze nie ma zielonej lampki. Jeszcze Piotrek gdzieś tam przykucnięty, czeka na swój skok. Wczoraj 148 metrów, trzecia odległość kwalifikacji. Nie było telemarku przy lądowaniu, stąd noty spowodowały, że Piotr zajął szóste miejsce, a przecież tutaj stawał na podium. Był trzeci w 2018 roku, był trzeci w 2019. No i popatrzmy, wieje mu troszkę z tyłu. Piotr Żyła walczy o odległość, ląduje, to chyba było 130 metrów. W tych okolicach lądował. To będzie oczywiście awans 130,5 dokładnie. To będzie awans, noty 17,5 u wszystkich sędziów, jak pod sznurek. Dodane 3 punkty i jeszcze 1/10 punktu za wiatr, który z tyłu skoczni wiał przy skoku Piotra Żyły. Oczywiście będzie awans, ale to jest 10. pozycja. 10. pozycja.